Aby skutecznie prowadzić trading, potrzebna jest znajomość odczytywania wykresu. Wykres pokazuje nam, co się zmienia z ceną, pokazuje nam, co ludzie myślą, jakie podejmują decyzje w określonych momentach. I obecnie najpopularniejszym rodzajem wykresu, z którego się korzysta, jest to wykres świecowy. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu takim najważniejszym była linia. Natomiast linia daje nam dużo, dużo mniej informacji niż wykres świecowy. Stąd też myślę, że 95 czy nawet więcej traderów korzysta z wykresu świecowego. I jak powstają świece? Jak je odczytywać? Mamy świece wzrostowe i świece spadkowe. Kolory nie mają znaczenia, tutaj akurat na wykresie są świece spadkowe, są to świece czerwone, świece wzrostowe są to świece zielone. I teraz jak powstaje świeca? Przyjmijmy sobie, że mamy świecę numer 1 i świecę numer 2. Weźmy sobie. Dołożymy jeszcze sobie jakąś świecę numer 3. Może w ten sposób. I mamy świece wzrostowe i świece i spadkowe. I zaraz Wam powiem, jak to wygląda, jak to można odczytywać. Jesteśmy tutaj też na wykresie jednominutowym, że też możecie obserwować, jak powstają świece, co się dzieje. Świeca spadkowa, świeca wzrostowa. Świece oprócz tego, że mają korpus, czyli to, co tutaj widzicie, mogą mieć, ale nie muszą mieć knoty. O co chodzi z tymi knotami? Już sobie narysujemy jakiś tutaj knocik. Ok. Weźmiemy go sobie tutaj. Jeszcze raz sklonujemy i będziemy mieli kolejny układ świecowy. Miejmy nadzieję, że zdążę to wszystko <laughs> narysować, zanim się nam zmieni wykres. Tak. Chcę, żebyście wiedzieli, w jaki sposób te świece można sobie na spokojnie zrozumieć, odczytywać, o co w tym wszystkim chodzi. Zmieniamy kolor na zielony. Jeszcze sobie sklonujemy tutaj. Jeszcze raz. Teraz jeśli chodzi o te knoty, one mogą być, może ich nie być, mogą być dłuższe, mogą być krótsze. One nam dają jakby dodatkowe informacje. Dobrze, teraz zobaczcie. Załóżmy, że startujemy sobie, otwieramy wykres jednominutowy czy godzinny, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ta kreseczka. Co to oznacza? W tej chwili mamy wykres jednominutowy. Oznacza to, że w ciągu tej minuty cena wzrosła do poziomu górnego, czyli tego knota, ale również w ciągu minuty spadła do tego poziomu, czyli dolnego knota.
Natomiast w ciągu tej minuty cena rozpoczęła się w tym momencie i w tym momencie się zakończyła. I potem następuje kolejna świeca. Weźmy sobie ona. Świece wzrostowe idą do góry, świece spadkowe idą w dół. Czyli tutaj mamy świecę wzrostową, co oznacza, że kolejna minuta czy godzina, to nie ma znaczenia, jak interwał weźmiemy. Na przykład godzina się składa z 60 takich świeczek jednominutowych. Czyli kolejna minuta tutaj zaczyna się w tym miejscu i kolejna minuta skończyła się dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ten korpus. To jest zakres wzrostu w ciągu minuty. Natomiast w ciągu tej minuty cena spadła do tego poziomu i wzrosła do tego poziomu. Tutaj znowu rozpoczęliśmy kolejną minutę i znowu cena wahała się od tego zakresu do tego zakresu, który zakończyła się tutaj. I teraz mamy kolejną świecę i ona się zaczyna dokładnie w tym miejscu. Jest to świeca spadkowa. I teraz co to oznacza? Że pamiętajcie, że każda kolejna świeca rozpoczyna się na końcu świecy poprzedniej. Czyli tu się zakończyła świeca zielona minuta, tu się rozpoczęła świeca spadkowa. I w pewnym momencie cena była nawet powyżej tej zielonej, dużo poniżej, natomiast zakończyła się dokładnie w tym miejscu. Czyli to był zakres cen z tego punktu do tego punktu. I potem powstaje nam znowu kolejna świeca. Możemy sobie przenieść. Jeżeli ona będzie spadkowa, to ona się zacznie dokładnie w miejscu, gdzie się skończyła ta świeca. Czyli mamy spadek, prawda? Jeżeli by teraz miał nastąpić wzrost, to świeca wzrostowa zacznie się dokładnie w miejscu, gdzie skończyła się poprzednia świeca spadkowa. I dokładnie w ten sposób powstaje nam wykres świecowy. I teraz jeżeli spojrzycie sobie faktycznie tutaj na ten wykres, dokładnie tak wygląda. Czyli ta świeca rozpoczęła się na końcu tej świecy, doszła do tego miejsca. Tu się rozpoczęła świeca spadkowa, doszła do tego miejsca. Tu się rozpoczęła następna, kolejna świeca spadkowa. Ona poszła w górę aż powyżej tej, natomiast zamknęła się w tym miejscu. Znowu świeca zielona rozpoczęła się tu, zamknęła się tu. Kolejna świeca czerwona rozpoczęła się tu, zamknęła się tu. Następna świeca czerwona rozpoczęła się w tym miejscu. Przez pewien okres doszła tutaj, natomiast zakończyła się tutaj. I tutaj rozpoczynamy kolejną świecę. I tak po kolei powstaje wykres świecowy, czyli wykres nam dokładnie pokazuje, co się działo w czasie określonego okresu czasu, czy to była minuta, 10 minut, godzina, dzień, tydzień, z ceną, czyli czy cena rosła, czy cena spadała. I również nam pokazuje maksyma i i minima, które cena osiągnęła w tym momencie. I teraz umiejętność czytania tych wykresów jest podstawą. To jest bardzo proste, tak jak widzicie, można to sobie zapamiętywać. Jeżeli przejdziemy sobie na wykres jednogodzinowy, no to tutaj macie identyczną sytuację, tylko w tym momencie każda świeca odpowiada za jedną godzinę, czyli każda z tych świec tworzyła się przez jedną godzinę czasu. Tak samo możemy przejść na wykresie na wykres 4-godzinny, czyli każda taka świeca zawiera 4 świece, które powstały. Raz, dwa, trzy, cztery. O, tu zostało 50, tak, 53 minuty, raz, dwa, trzy, te 4 świece. Jeżeli weźmiemy przykładowo sobie tą świecę, jednogodzinną zostały 53 minuty, czyli na razie ona będzie obejmowała 7 świeczek, 7 świeczek, prawda? Natomiast cała świeca będzie miała 60 takich świeczek i ona nam pokazuje po prostu róg z tych 60 jako jedna świeca. To pozwala nam obserwować rynek w różnych interwałach czasu. Jeżeli chcemy rozgrywać, kupować, sprzedawać, można rozgrywać to na jednominutowych wykresach, nazywa się to scalping, 5-minutowych wykresach, 10-minutowych. Można sobie korzystać z wykresów jednogodzinnych, czterogodzinnych. To jest taki day trade, czyli po prostu całą transakcję zamykacie w ciągu jednego, dwóch, trzech dni. Bądź też można grać długookresowo i rozgrywać to po prostu tak zwanym swingiem. I teraz oprócz tego, że mamy jakieś takie wykresy, to te wykresy tworzą formacje, tworzą patterny, czyli to są takie zestawy świec, które mówią, co się może wydarzyć w najbliższym czasie. Jest to po prostu sprawdzone na podstawie wieloletnich obserwacji, że zachowanie ludzkie, strach, chciwość można przełożyć na pewne układy, które powstają właśnie na wykresie świecowym. I na tym polega trading, żeby umieć rozpoznać te układy, które powstają. I takie podstawowe układy pokażę Wam na naszym kolejnym spotkaniu.